Witajcie moi drodzy. Dzisiaj na tapecie kolejne jeziorko serii pomor- pomorskich wód. Jezioro Kochanka. Albo jak kto woli, Kopane. Podróż zaczynamy kierując się ze Starogardu nad Tczew i Malbork. Gdy dojedziemy tutaj do ostatniego ronda, to będzie, z tego co pamiętam, drugi zjazd. A, jest na Malbork. No i w tym momencie można powiedzieć, że kończymy podróż, bo praktycznie jesteśmy na miejscu. Najkrótszy wypad ever. Teraz tak, tu na lewo zaraz możecie skręcić na ogródki działkowe, zjechać w dół yy, i wzdłuż ogródków działkowych można jechać. Yy, Tam jest kilka yy, miejsc, trzeba tylko przejść przez yy, małą rzeczkę, ona się Styna, Styna bodajże nazywa. Tam działkowcy mają yy, porobione yy, kładki przez tą rzeczkę. My pojedziemy dalej, bo chciałbym wam pokazać miejsce do slipowania. Teraz tak, tutaj ile to tu jest? Niecały kilometr za Starogardem. Tutaj zaraz za tym leciutkim wzniesieniem na lewo jest zjazd w taką polną drogę. Tutaj sobie skręcamy i będziemy śmigać po takich, nie wiem, jumbach to nazwijmy. Ogólnie cały czas prosto trzymajcie się tej ubitej drogi. A i nie zaiwaniajcie, bo ze względu na to, że tutaj presja jest dość duża, to z naprzeciwka mogą jechać inni ludzie samochodami, motocyklami, rowerami. A tak jak widzicie, no nie ma za bardzo miejsca, żeby gdzieś tutaj zjechać, ustąpić, się wyminąć. O, no, pierwsze miejsce po tak długiej trasie. No i praktycznie po ilu? Po dwóch minutkach, jak wyjechaliśmy z ronda, jesteśmy na miejscu. Tu mamy pierwszy parking, tutaj zostanę. I idziemy z buta dalej. Tu są ogólnie tablice informacyjne o całej bioróżnorodności tego terenu. Jest tego <laughs> bardzo, bardzo dużo. Ogólnie będę tutaj wam teraz pokazywał na nagraniu te wszystkie tablice pomalutku. Będziecie mogli sobie przystopować, poczytać, jeśli ktoś będzie chciał. A w międzyczasie opowiem wam o tym, jakie tutaj panują zasady. No bo nie jest to woda specjalna, ale ma właśnie specjalne jakieś prawa, tak, tak to nazwijmy. Okej, to zaczynamy pomalutku, nie? Ogólnie jeśli chcecie tutaj przyjechać na ryby, no to przede wszystkim, żeby łowić z brzegu, musicie być członkiem koła miasta Członkiem koła P Z W znajdującego się w Starogardzie Gdańskim. A to dlatego, że jest to woda miejska oddana pod opiekę kołu sześćdziesiąt dziewięć Starogard Miasto P Z W. I tutaj pozostaje taka kwestia, że no przyjezdni, czy możemy chcieć tutaj łowić, czy nie możecie. E, powiem tak, no, zależy od kontrolujących, bo jeśli e, będziecie przestrzegać wszystkich przepisów, to myślę, że raczej nikt nie powinien się przyczepić, aczkolwiek to jest jak z policją. Jeden będzie się trzymał stricte prawa, a drugi nie. E, tak jak słyszycie, nie wiem, czy tak to będzie z daleka widać, e, tu ogólnie jest masa ptactwa. Zresztą też tutaj widać e, po tych tablicach, multum tego wszystkiego jest. E, wracając do przepisów, e, ogólnie e, dodatkowa rzecz jest taka, że jeśli chcecie łowić z łodzi, to nie dość, że musicie być członkiem e, koła w Starogardzie, to jeszcze e, muszą być opłacone wszystkie składki na okręg e, tutaj gdański. I teraz tak, co do przepisów. Dodatkowo nie, nie można tutaj spinningować ani łowić z łodzi od pierwszego stycznia do trzydziestego kwietnia. trzydziestego czy trzydziestego pierwszego, bo też nie pamiętam, ile kwiecień ma dni. Do trzydziestego, tak, sprawdziłem sobie właśnie do trzydziestego kwietnia. I są inne wymiary ochronne, jeśli chodzi o ryby. Ale to już wam powiem, jak podejdziemy tutaj na dół do slipu i na punkt widokowy. Ogólnie też tutaj jest, a może jak już tu już jestem, to nie będę się potem wracał. Jakbyście chcieli tu nawet, że tak powiem, przyjechać z rodzinką, e, że tak powiem, odpocząć i tak dalej, no to tu strefa, ognisko, e, jakiegoś grillka możecie sobie zrobić i tak dalej. E, normalnie tutaj trawa jest wystrzyżona, chyba przyjechałem stricte przed strzyżeniem. O, tutaj jeszcze jedna informacja odnośnie ptaków. Pełen regulamin korzystania z terenu rekreacyjnego. Widać, że tutaj przez bardzo długi czas tutaj się nic nie działo, ale tak mniej więcej, wiem, dwa lata właśnie to wszystko tutaj tak zaczęło powstawać. Te dróżki tutaj zostały zrobione, bo to ogólnie był taki <laughs> teren, że wszystko zakrzaczone, zalesione, drogi jakieś takie półbagniste, wiecie, no masakra była. Rzut beretem od miasta, ale teraz, nie wiem, pieniądze się chyba z Unii znalazły i e, nie ma najmniejszego problemu. O, kolejny regulamin korzystania z pomostów pływających, bo tutaj są pomosty pływające. Jest trochę aut, ale przejdziemy się tam zobaczyć za chwilę. Mam nadzieję, że któryś będzie wolny, to wam go zademonstruję. E, tutaj mamy slip. Ogólnie to po prostu jest przystosowane szerokie miejsce do łowienia. Wszyscy sobie tutaj z góry przyjęli, że to jest slip. O, właśnie tutaj ktoś będzie spływał. E, I jak będziecie stawać, to raczej prosiłbym, żeby tutaj nie tarasować wjazdu. Kolejna tablica o ptakach. Tak, naprawdę jest ich tutaj bardzo wiele, więc dodatkowo ta cała woda jest też, ja bym powiedział, rajem dla ornitologów. Masa gatunków, wszystko, że tak powiem, żyje na, na kupie w jednym. E, wejdziemy na, tutaj do góry na punkt widokowy. O, patrzcie, tak jak mówiłem, z funduszy europejskich. Dobra, wejdziemy do góry, pokażę wam e, te ptaki, jeśli się uda. O. Zobaczcie, masa tego. Tak jak widzicie, woda raczej do czystych nie należy. Zamulona, ciemnozielona. To też może kwestia tego, że pola w okolicy, że te działki, wszystkie nawozy spływają. E, tu ogólnie po tej stronie miejsc praktycznie nie ma, jest tylko e, już, że tak powiem, legendarny rowek, o którym wspomnę e, troszkę później. Tutaj, że tak powiem, ludzie sukcesywnie, że tak powiem, w trzcinkach robią sobie pojedyncze miejsca. A co do e, samych ryb i rybostanu, no to przechodząc od razu będę mówił też o regulaminie, no bo tak, jest tu na pewno szczupak i on tutaj ma limit jedną sztukę dziennie. E, dodatkowo jest tutaj wymiar górny wprowadzony szczupaka, osiemdziesiąt centymetrów, dolny jest pięćdziesiąt centymetrów. Sandacz to samo i ma okres ochronny do trzydziestego pierwszego maja, tak jak wszędzie. Okoń pięć sztuk, jeśli chodzi o ilość, wymiar dwadzieścia centymetrów i okres ochronny od pierwszego marca do trzydziestego kwietnia. Dodatkowo mamy karpia, dwie sztuki dziennie, wymiar ochrony do czterdziestu centymetrów, brak okresu ochronnego. Jest lin, dwie sztuki dziennie, do trzydziestu centymetrów wymiar ochronny i brak okresu ochronnego. I tu Wam muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o liny, to jeśli miałbym typować wodę, w której niedaleko Starogardu potencjalnie pływać może rekord Polski, to tą wodę bym tutaj wybrał. Pod Bogiem tą wodę bym wybrał. Chodzą tutaj potężne liny, legendy praktycznie, że już o tych linach powstają, więc no, tu bym postawił swoje pieniądze.
Ok, wracając dalej. Jest też węgorz. Jedna sztuka dziennie, wymiar do sześćdziesięciu centymetrów. I okres ochronny jest od pierwszego grudnia do trzydziestego pierwszego marca. Jeśli chodzi dalej, to mamy tak, karaś szlachetny złoty, limit dwie sztuki dziennie, wymiar dwadzieścia pięć centymetrów. Tak, nie przesłyszeliście się, wymiar ochronny karasia dwadzieścia pięć centymetrów. Dodatkowo takie ryby jak płość, leszcz, krąp czy karaś srebrzysty, pięć kilo dziennie, bez wymiaru czy okresu ochronnego. I tak jak już wspominałem wcześniej, zakaz spinningowania, jak i pływania łódkami od początku roku, czyli od pierwszego stycznia do trzydziestego kwietnia. Pierwsza łódź może tutaj zwodować się w majówkę. No i kwestia, słuchajcie, środek tygodnia, z rana dziewiąta. No, a tu już cztery auta stoją i to jest tylko po tej stronie, nie? Więc też e, uświadomcie sobie, że no presja, jeśli chodzi o mm, wędkarstwo tutaj, jest bardzo, bardzo duża. Ze względu pewnie na to, że jest dużo fajnych ryb i no dojazd, nie? Dojazd to jest petarda. Do miejscówek prowadzi taka ścieżka. Jest i pani kaczucha. To jest normalny widok, do tego musicie się tutaj przyzwyczaić. Bo praktycznie niektóre zwierzęta to z ręki jedzą, oswojone. No, tutaj kiedyś nie było tej ścieżynki. Tutaj normalnie była tam jakaś tam droga ubita, pełno piachu, błota, wszędobylskie myszy i węże. Myszy, myślę, zostały, węże raczej troszkę zostały przepłoszone ze względu na ten, ale tu by się coś jeszcze znalazło. O, i tak tu wygląda, słuchajcie, są schodki. Sobie wchodzimy, jest pomościk. Właśnie z tych pływających ustawia się w zależności od poziomu wody. Fajna rzecz, też tutaj właśnie z pieniędzy pewnie unijnych albo miasto dało. Też stosunkowo od niedawna, bo też jakieś dwa lata to tutaj istnieje. Ogólnie odtąd tutaj patrząc tam dalej aż do tyłu, e, musicie patrzeć na to, że bo inaczej, tu jest dość płytko, ale to jest na zasadzie takie, że tu są takie, nazwijmy to betonowe płyty. Coś takiego. Rzucicie e, krótko, no to jesteście na betonowych płytkach na płytkiej wodzie, a rzucicie kawałek dalej i automatycznie jest taki, wiecie, taki idzie płasko i nagle spadek w dół, nie? E, I w momencie, kiedy na przykład będziecie ściągać koszyk i ściągacie go za wolno, zahaczycie o kant e, płyty i zerwiecie. Tu no masa zrywów. Ogólnie, o, tam są te działki, o których wcześniej wspominałem.
Oczywiście kaczuchy. Tutaj wiecie, no jeśli nie lubicie bliskości miasta i hałasu wydawanego przez zwierzęta, w sensie te kaczki i tak dalej, bo jak tam dojdzie, że tak powiem, do ptasiego tarła, tak, no to tu nie idzie wytrzymać. Decybele skaczą jak na imprezie techno, nie? Więc to też weźcie pod uwagę przyjeżdżając tutaj. Słuchajcie, spotkałem widza nad jeziorkiem. Patrzcie, jakiego fajnego linka ma. Oj, no to spokojnie. Złapał się. Fajny linek. Właśnie takie liny tutaj pływają, nie? Nic tylko pogratulować. Gratulacje. <laughs> No okej, tak jak widzieliście, tak to mniej więcej wygląda. Dodatkowo jeszcze spotkałem e, widza. Fajnego linka złapał z rana. Znowu tutaj, o. Mówię, tego ptactwa, no tu jest masa. E, ogólnie teren, tutaj się dróżka ciągnie. Co kawałek są śmietniki. Więc proszę was, wyrzucajcie śmieci do śmietników. O, kolejny pomościk. No też trzeba się przyzwyczaić, że no, ze względu na ilość ptaków tutaj pełno gówien jest. Ale woda bardzo urokliwa, słuchajcie, pełno jakichś zatoczek, tu jakieś lilie, tam jakieś ten... E, tak jak widzieliście po tamtym linie, no to... E, jest to woda z bardzo dużym potencjałem, ale no presja jest dość duża, no bo tutaj widziałem dwóch łowiących, jedną łódkę, aut były jeszcze dwa, czyli pewnie na łódkach są gdzieś z tyłu. E, po drugiej stronie są raz, dwa, trzy, cztery osoby, więc automatycznie już macie taki lekki obraz, ile tutaj ludzi jeździ, tak? A to jest szesnaście i pół, szesnaście cztery bodajże, z tego co pamiętam, hektara woda. To nie jest jakieś wielkie jezioro w stylu, nie wiem, dziewięćdziesiąt hektarów. No to presja jest, tak? Tak samo kiedyś tutaj e, ogólnie bardzo dużo ładnego szczupaka było. E, jeden wypad i mogliście tutaj e, połowić kilka, kilkanaście sztuk w parę godzin. Nie mówię, że wszystkie miały, nie wiem, zaraz osiemdziesiąt centymetrów, tak? Bo były czterdziestki, pięćdziesiątki, sześćdziesiątki, tak? Ale słuchajcie, cztery godziny łowienia i z dwanaście szczupaków, tego tutaj nikt nikogo nie dziwiło. Na chwilę obecną jedziesz trzy cztery godziny łowienia, ludzie, którzy znają tą wodę, wiedzą gdzie pływać i tak dalej, łowią jednego, dwa w granicach pięćdziesięciu centymetrów. Więc tutaj jest raczej słabo pod tym kątem, dlatego między innymi zostały wprowadzone te e, inne e, widełki, jeśli chodzi o wymiary ochronne, tak? Te inne zasady. E, ja was bardzo przepraszam, ale tyle tutaj jest tych wszystkich roślin, że mnie alergia męczy, a teraz jest najgorszy okres, jeśli chodzi o alergików. A natomiast duża ilość tych wszystkich zatok, płytkich zatok, bo tam, gdzie staliśmy na tym punkcie widokowym, tam gdzie wam pokazywałem te ptaki, tam na drugą stronę, o, tamtą stronę, to mm, tam jest bardzo płytko. Tam niejednokrotnie jakbyście wypłynęli, to tam macie wody na pół metra. I tam e, praktycznie nie ma miejsc, żeby łowić. Dużo jest roślinności dennej, więc ten białoryb ma się gdzie chować. I w większości przypadków ten białoryb właśnie tam siedzi. Jak woda osiągnie odpowiednią temperaturę, on się wytrze, to na przestrzeni po prostu tygodni, miesięcy on się dopiero, że tak powiem, rozchodzi na całą wodę. Więc tutaj te miejsca, ogólnie tutaj są jedne z bardziej obleganych. O, patrzcie, znowu mój kolega. Siemanko. I widzicie, no one się tu w ogóle niczego nie boją, nie? Eee, o czym to ja mówiłem? Aha, i te miejsca są tutaj dość oblegane. Sam jestem zdziwiony, że więcej ludzi tutaj nie siedzi, ale na pewno będzie się działo w momencie, kiedy teraz przez tydzień, dwa będzie znowu ciepło. Ten lin się tak już w ogóle odpali, że będzie można tutaj go połowić, kurka, z kilka sztuk nawet na, na jednym wypadzie. To wtedy tutaj nie pójdzie zapałki wcisnąć. Bark w bark i łowione, nie? No ale co ja mogę wiele poradzić? Nic, tylko po prostu prosić, żeby zabierać według przepisów, żeby nie zostawiać śmieci, żeby dbać o tą wodę, bo jak ona będzie tak eksploatowana, to kwestia tego, że nie wiem, że P Z W nie zarybia albo kormorany, których tutaj pewnie jest dość sporo, no to one nie robią wielk-, większej różnicy, nie? No bo wędkarze sobie pomyślcie, jeśli jeździcie, nie wiem, cztery razy w tygodniu na ryby, każdy wywiezie nawet w, nie wiem, powiedzmy te dwa liny dziennie, osiem linów tygodniowo, trzydzieści ponad linów miesięcznie, tak? Niech przyjedzie takich sto osób, to macie ile? trzy tysiące linów miesięcznie. A liny praktycznie przez cały rok prawie, że można łapać, nie? No to tu jest ta skala, nie? O, patrzcie, tu jest ten parking, w który przyszliśmy, jest ten slip. I miałem jeszcze wam powiedzieć o rowku. Słuchaj, jak będziecie jechać, to tutaj jest ten zjazd, tam stamtąd przyszedłem, tam będzie moje auto. Tu jest polną dróżką w dół. E, tu można dojść na tak zwany rowek. Teraz o co chodzi z tym rowkiem? E, rowek to jest e, miejscówa wczesnowiosenna, w której, w którą wchodzą, że tak powiem, płocie. To coś wygląda a la mini kanał jagielloński. E, I tutaj wtedy przyjeżdża masa ludzi, bo tu się jako pierwszy rusza na wiosnę zawsze białoryb. Nie? Ogólnie tutaj autem nie wjeżdżajcie, nie ma sensu, chyba że na jakimś motorku czy rowerku, no to jeszcze może ewentualnie. E, bo tak tutaj po prostu nie obrócicie, zresztą patrzcie, przeszedłem niecałe sto metrów, już się robi coraz wężej i tu już raczej ugrzęźniecie, bo nawet jak ja teraz idę, raczej było sucho ostatnimi czasy, a tu jest cały czas teren podmokły, bo tu jest wszystko osłonięte, nie?
O. No i w tym momencie dalej już nie pójdę, bo niestety nie mam odpowiedniego obuwia. O, patrzcie, jaka fajna zatoczka. Tu już nawet ktoś miejsce przygotował. Jeszcze pójdę tutaj do góry ścieżką, zobaczę, może tamtędy dojdę. No, słuchajcie, udało mi się dojść. Eee, teraz tutaj, żeby się nigdzie nie wpierdylić. Ach. No i wpierdyliłem się w bagno. <laughs> Kuźwa. No i macie mini kanał jagielloński. I tutaj na wiosnę wchodzą, e, że tak powiem, wszelkie maści, jakieś płoteczki, mikro, jakieś krąpiki i tak dalej. I tego idzie tutaj bardzo dużo nałowić. Niestety w okresie letnim, no też tu idzie połowić, ale ja bym tu długo nie wytrzymał, nie? Bo tutaj zaraz za winklem te miejsca lęgowe, gniazda i no, ja bym po prostu nie wysiedział. O, dobra, udało się. Dobra, woli podsumowania. Czyli tak, woda jest ogólnie całoroczna. Z wczesnej wiosny płoteczki, potem jakieś liny, karasie, spinning od maja, bo jest zakaz pływania i spinningowania. E, blisko bardzo do miasta, dla jednych plus, dla drugich minus. E, w sumie do, do stacji, do jakiegoś sklepu to macie dosłownie rzut beretem, ba nawet przy ogródkach działkowych jest hotel, więc jakby ktoś był przyjezdny, no to wiecie, wszystko macie praktycznie na miejscu. E, jezioro raczej płytkie, mocno zarośnięte, e, z dużą ilością jakichś zaczepów podwodnych, ale przez to też z szansą na fajną, na pewno białą rybę, bo z drapieżnikiem jest troszkę gorzej, dlatego też zostały między innymi wprowadzone te, jak kurczę, teraz słowo mi uciekło, widełki. Slip to w sumie chyba najlepiej wygląda ze wszystkich, że tak powiem, których pokazywałem w tej serii, jak na razie, bo tak to były przystosowane miejsca, tam chociaż to było e, utwardzone. E, dojazd drogą utwardzoną, więc tu nawet jak popada, to i tak dojedziecie, nie mam najmniejszego problemu. Ogólnie myślę, że bardzo fajna woda. E, dostałem też cynk. W sumie tego mojego widza, co tego lina też złapał, potwierdził to troszkę. Z drugiej strony z jakiś czas temu nawieźli jakiejś ziemi i tam jakieś spychadłem i tak dalej, że tam teraz ciężko wejść, bo się wiecie, jest grząsko się zapadacie, więc tam też uważajcie, jak będziecie chodzić. Też mam jedno takie info sprawdzone, ale to tak, znaczy sprawdzone. Wyszukałem, wiecie, w internecie, jak robiłem research, że kiedyś, kiedyś podobno tutaj wydobywano wapno. Nie wiem, nie potwierdzę tej informacji. Bo wiecie, wydobywane wapno, zrobiła się dziura, zalało, zalali teren i powstało jezioro. Tu bym musiał się odwołać, że tak powiem, do pokolenia moich rodziców, czy może nawet dziadków. Jeśli macie jakieś potwierdzone info na ten temat, to też napiszcie w komentarzu, co i jak. No i w sumie chyba tyle z takich informacji.
No, bliziutko mówię, musicie uzbroić się w cierpliwość, jeśli chodzi o presję wędkarską, bo siadają w bark w bark, nie przestrzegają, wiecie, tych odległości między wędkującymi. No i dodatkowo oprócz wędkarskiego aspektu, no to macie tutaj to miejsce, gdzie możecie, nie wiem, z rodzinką chociażby nawet przyjechać, będąc w okolicy na wakacjach, że możecie sobie usiąść, coś zjeść, kanapeczkę, ptaszki śpiewają, tak. Ekstra sprawa. A dodatkowo jeśli macie pasję ornitologiczną, tak, no to poobserwować ptaki, gdzieś tam się ustawić właśnie koło tego rowku, czy na tym punkcie obserwacyjnym z lornetą i poobserwujecie masę gatunków. Okej, to na to byśmy tutaj teraz poprzestali, skończymy. Jeśli o czymś nie powiedziałem, czy chcielibyście coś innego jeszcze wiedzieć, to standardowo komentarze, to podstawa. Jak się podobało, to wiadomo, łapka do góry, jakiś subik dla zasięgów, to wszystko się przyda, bo nie ukrywam, też mnie cieszy wasze zainteresowanie, między innymi dlatego to robię. I w sumie tyle, nie? Mówię, jakbym o czymś zapomniał, piszcie, zrobimy drugą serię albo po prostu jakieś Q and A czy coś takiego. I sorry, ale nie wziąłem mugi, a tu mnie zaczynają komary oblatywać, bo w cień wszedłem. Okej, to co? Trzymajcie się, do zobaczenia przy następnym filmie. Nara!